Dzień dobry bikeshowowcy i bikeshowówki. Witam Was dzisiaj serdecznie w kolejnym odcinku na bikeshow.cc, kolejnym spotkaniu z, myślę, że dość oryginalnym rowerem, bo dzisiaj będzie rower, który jest jeszcze świeżutki, jeszcze gorący, bo jest nowym Pinarello X1, ale ten rower jest ciekawy nie tylko dlatego, że jest Pinarello, ale ciekawy jest dlatego, że to jest trochę znak ewolucji, żeby nie powiedzieć rewolucji w ofercie włoskiej marki Pinarello, kultowej marki znanej ze swoich ultrawyścigowych modeli Dogma, ponieważ jakiś czas temu, a w zasadzie można powiedzieć, że to się dzieje właśnie, Pinarello postanowiło zmienić nazewnictwo swoich modeli, postanowiło zmienić typologię swoich modeli i zrobić taką rewolucję w ofercie. Jak pewnie pamiętacie, Pinarello w swojej ofercie poza tymi topowymi modelami Dogma miało też rowery trochę bardziej przystępne cenowo, trochę bardziej normalne, trochę bardziej nawet rekreacyjne, jeżeli chodzi o geometrię, czyli modele Paris i Prince. Myślę, że bardzo mało znane, bo podejrzewam, że większość osób śledzących ten kanał, interesujących się szosą, doskonale wie, czym jest Pinarello Dogma, natomiast już może modele Paris i Prince nie były takimi oczywistymi, więc Pinarello postanowiło nieco ujednolicić nazewnictwo i teraz zamiast tego najbardziej enduransowego modelu Paris pojawia nam się seria rowerów Pinarello X, to jest najtańszy w ogóle w ofercie model Pinarello X1. Zamiast tych wyścigowych, ale jednak wykonanych z trochę tańszego karbonu modeli Prince pojawia nam się seria Pinarello F. No i creme de la creme, prawdziwa truskawka na torcie, no to oczywiście modele Dogma F, czyli te najwyższe wyścigowe. Ale dzisiaj nie będziemy mówić o tych topowych, nie będziemy mówić o tych najdroższych, tylko porozmawiamy sobie właśnie o tym rowerze, czyli o najtańszym w ofercie, a myślę, że dla wielu osób ciekawym modelu Pinarello X1, czyli nowym endurance'owym rowerze szosowym kultowej, co by tu nie mówić, włoskiej marki.
Słuchajcie, zacznijmy od tego, że rower, który tu widzicie, jest prawie w 100% stokowy, prawie w 100% katalogowy. Jest pewna różnica, ponieważ znajdziecie tutaj już inne koła niż się bazowo w tym rowerze znajdują, ponieważ bazowo ten rower, rower kosztujący niespełna 18 tysięcy złotych, jest na dość podstawowych aluminiowych kołach Shimano. Tutaj już mamy wrzucone karbonowe koła Dandy Horse'a, bo na takich kołach też można u chłopaków ten rower zamówić. Natomiast poza tym jest to rower, który jest stuprocentowo takiej wersji, jak go wyciągacie z kartonu, czyli mamy tutaj jeszcze nawet, jak widzicie, nieprzyciętą sterówkę. Notabene to jest coś, co moim zdaniem jest fajne w Pinarello, czyli Pinarello bazowo daje naprawdę bardzo wysokie te sterówki, więc fiter ma tutaj naprawdę duże pole do manewru, jeżeli chodzi o ustawianie pozycji. Oczywiście wiemy, że nie ma sensu kupowanie za małej ramy i robienie bardzo wysokiego komina, zresztą nie wolno tego robić de facto, no ale faktycznie tutaj na początku ta rura jest dość długa, więc jest z czego tutaj rzeźbić. To jest rower w rozmiarze 54, czyli taki rozmiar, który byłby rozmiarem dla mnie. Już tak się gdzieś tutaj przymierzałem wstępnie i gdzieś się kręciłem z tym rowerem. No nie mamy tej możliwości zrobienia testu, bo widzicie, jaka piękna wiosna nam się tutaj zrobiła, plus jest to rower de facto dla kogoś, więc tak naprawdę korzystam z uprzejmości chłopaków, żeby wam pokazać ten rower i zrobić jego taką po prostu wstępną prezentację i recenzję. Co jest ważne, tak jak wam mówiłem, ten model zastępuje nam model Paris, czyli model o najbardziej takiej komfortowej, endurance'owej geometrii, bo idea jest taka, że właśnie modele X mają być tymi modelami, które mają być bardziej wygodne, mają mieścić szersze opony, bo tutaj mamy w tej chwili wrzucone opony 30 mm, a jeszcze zapas miejsca jest naprawdę, powiedziałbym, całkiem imponujący, więc tutaj spokojnie jakieś 32, może nawet trochę więcej dałoby radę zmieścić, więc taki rower do jazdy po gorszych drogach jak najbardziej dałoby się z tego zbudować. Nie jest to oczywiście Road Plus, to jest szosa. Pinarello ma Grevila, ma Gravela, natomiast ten rower jest rowerem szosowym, po prostu zgodnym z współczesnymi trendami, gdzie można tutaj wrzucić trochę szersze opony. Jego geometria jest troszeczkę bardziej rekreacyjna niż w przypadku modeli F, no i oczywiście w przypadku Dogmy. Jest też trochę cięższy, ponieważ rower, jak go ważyliśmy, wyszedł około 8,3, 8,4 kg bez dociętej sterówki, ale też oczywiście bez pedałów, więc ma być rowerem, który ma wyglądać, bo co by tu nie mówić, jeżeli chodzi o stronę wizualną, oczywiście napiszecie w komentarzach, mam nadzieję, co o tym sądzicie, co sądzicie o takim podejściu do designu i co w ogóle sądzicie o takiej idei, bo to jest w ogóle ciekawe dla mnie w tym rowerze, że mamy tutaj rower kultowej marki, który czerpie pełnymi garściami z wyglądu, z topowych swoich braci albo sióstr, jak kto woli, no natomiast jest rowerem chodzącym w zdecydowanie niższej półce cenowej, chociaż dalej umówmy się, że nie jest to tanio. Natomiast jest to też rower no, zestawiony z bardzo zdroworozsądkowym napędem, czyli z mechaniczną 105, oczywiście 11-rzędową. Co tu jest fajne, jeżeli chodzi o rzeczy, które dostajemy w przypadku tego roweru, poza oczywiście wyglądem i poza kultowością marki, Na co warto zwrócić uwagę i co moim zdaniem jest spoko, to jest to, że mamy tutaj faktycznie tą karbonową już aerodynamiczną sztycę w standardzie. To nie jest takie oczywiste wbrew pozorom dzisiaj w rowerach poniżej 20 tysięcy złotych, tak się porobiło. I druga rzecz, która tutaj jest moim zdaniem ciekawa, to fakt, że mamy tutaj z jednej strony zwykłą kierownicę, czyli mamy tutaj kokpit, który jest rozbieralny. Jakbyście tutaj sobie chcieli wrzucić inną kierownicę, nie ma problemu. Generalnie modyfikowanie długości mostka też nie jest problemem. Natomiast jest to w pełni zintegrowane. Jest to naprawdę coś ciekawego, ponieważ mamy tutaj aluminiowy mostek, który ma prowadzenie przewodów w środku i przewody są wprowadzone normalnie do główki, czyli nie jest to zintegrowany kokpit w takim rozumieniu, że mamy monokok kierownicowo-mostkowy, tylko mamy tutaj osobno mostek, osobno kierownicę, które pozwalają nam na pełen zakres regulacji, pełen zakres modyfikacji, ale już przewody nam na zewnątrz nie wychodzą, a jest to dość ważne, patrząc po tym, że jest to rower na 105, więc mamy tutaj i przewody od hydrauliki i mamy też linki i pancerze, no więc byłoby tego sporo, pewnie by ten rower, gdyby nie ta integracja przewodów w mostku, no to nie wyglądałby aż tak atrakcyjnie, no bo mielibyśmy tutaj gąszcz przewodów, które by gdzieś tutaj wszędzie nam wchodziły. Więc to akurat Pinarello rozwiązało naprawdę całkiem elegancki sposób. Tak jak Wam mówiłem, ten rower oryginalnie wychodzi na po prostu dużo tańszych, no i też dużo gorzej wyglądających kołach, no bo mamy tutaj fabrycznie aluminiowe koła Shimano, które nie prezentują się tak fajnie jak jednak karbonowy stożek, natomiast wydaje mi się, że jest to jedna z najbardziej racjonalnych modyfikacji tego roweru i w ogóle tutaj dochodzimy do dość ciekawego wniosku, ponieważ jak pewnie pamiętacie, w Kalpę testowałem Luka 765 Optimum, czyli rower, który jest takim naprawdę rywalem tego roweru, jeżeli chodzi o koncepcję i w ogóle też cenę, no bo to mówimy o rowerach, które, okej, tam jest taka różnica, że Look będzie bazowo droższy, ponieważ Look nie występuje bazowo w wersji z mechaniczną 105. Tutaj mamy rower na mechanicznej 105, więc on jest trochę tańszy. Natomiast faktycznie koncepcja tych rowerów jest dość podobna. Co nam się tutaj dzieje osprzętowo? Oczywiście mamy tutaj korbę, w zasadzie mamy tutaj kompletną grupę 105, czyli mamy tutaj przednią, tylną przerzutkę, klamkę manetki, korbę ze 105. Natomiast ciekawe jest stopniowanie, ponieważ mamy bardzo miękką korbę, to jest korba 50 na 34, czyli bardzo specyficzna korba, ponieważ wydaje mi się, że w większości osób, patrząc po tym, że mówimy o napędzie Shimano, czyli sytuacji, w której mamy kasetę stopniowaną od koronki z 11 ząbkami, no to jednak na płaskie, a co by tu nie mówić, ten rower przy tych ładnych aerodynamicznych liniach myślę, że ma duży potencjał, żeby być szybkim rowerem na płaskim, no to taka korba 50-34 jest korbą troszkę za miękką, wydaje mi się, dla większości osób. Natomiast ta korba jest zestawiona z kasetą 11-32, więc to stopniowanie na korbie nie jest aż tak przerażające, czyli mamy tutaj najlżejsze przełożenie troszeczkę twardsze niż 1 do 1, więc tak naprawdę wydaje mi się, że można by tutaj pokombinować może bardziej z przejściem na trochę twardszą korbę, a zostawieniem sobie te lżejsze przełożenia na kasecie. Więc jest tutaj po prostu 105, tak jak Wam mówiłem, zostały wymienione Koła i rower myślę, że dość dobrze maskuje to, że mamy tutaj jednak dość dużo elementów aluminiowych, natomiast karbon pojawia nam się w takich miejscach, w których jednak przy tak mimo wszystko zintegrowanej konstrukcji dobrze, żeby ten karbon był. Na przykład w tej sztycy nie ma tutaj tradycyjnego okrągłego przekroju sztycy, więc no, mamy już bazowo sztycę karbonową, nie musimy modyfikować, nie musimy jej zmieniać. Sztyca jest, co warto zwrócić uwagę, w pełni karbonowa, czyli tutaj okolice jarzemka też są wykonane z karbonu. Nie ma tutaj takiej sytuacji jak często w tańszych specyfikacjach rowerów, gdzie sztyca, ok, ma tą główną część z karbonu, natomiast góra jest aluminiowa. Moi drodzy, podsumujmy sobie na pierwszy rzut oka i wynikające trochę z tej recenzji, bo umówmy się, że nie jest to test i też ten materiał jest bardziej takim szybkim pierwszym rzutem oka na ten rower. Więc podsumujmy sobie takie pierwsze wrażenia, jeżeli chodzi o nowe Pinarello X1. Dla mnie największe plusy to zdecydowanie strona wizualna, bo moim zdaniem, oczywiście to się nie musi każdemu podobać, ale moim zdaniem jest to ładny rower, w który kiedy faktycznie dopasujemy ten kokpit, kiedy dotniemy tą sterówkę, to będzie naprawdę rowerem wyglądającym na dużo droższy niż jest w rzeczywistości, chociaż umówmy się też, że nie jest tanim rowerem i umówmy się też, że ten rower będzie gorzej wyglądał na zwykłych aluminiowych kołach. No szkoda, że nie mam tych kół pod ręką, żeby Wam pokazać, jak ten rower wygląda bazowo, no ale możecie sobie zobaczyć na stronie Pinarello, bo tam faktycznie są zdjęcia tego roweru na tych bazowych kołach. Więc strona wizualna jest naprawdę plusem tego roweru, pod warunkiem, że ktoś lubi rowery Pinarello, bo domyślam się, że istnieje duża część osób, która po prostu woli inne rowery i niekoniecznie ten styl Pinarello z tymi charakterystycznymi, bardzo takimi płynnymi liniami widelca czy tylnego trójkąta, to może nie być coś, co nam się podoba. Ale ja uważam, że ten rower, kiedy faktycznie dotniemy mu sterówkę, kiedy go ustawimy pod nas, będzie rowerem naprawdę przyjemnie dla oka wyglądającym. Podoba mi się też to, że tutaj mimo tego, że mamy wysoką główkę, to kiedy zejdziemy na sam dół z tym mostkiem, to ta dość wysoka główka będzie pięknie zamaskowana. Więc jeżeli dobrze dobierzecie rozmiar tego roweru, tak że nie będziecie musieli mieć dużo podkładek pod kierownicą, no to faktycznie można sobie zbudować całkiem duży rower z całkiem wygodną pozycją, który wygląda tak, że tego nie widać. Czyli dla kogoś, kto się nie zna, no to będzie to rower wyglądający pewnie dużo bardziej agresywnie niż wiele wyścigowych rowerów z wsadzonymi podkładkami. Więc strona wizualna i jej dopracowanie tutaj dla mnie jest dużym plusem. Minusem oczywiście stosunek ceny do oferowanego osprzętu. I tutaj tak naprawdę nie czepiałbym się tej 105 zwykłej, bo mówiłem Wam to w przypadku 765 Optimum Luka, że dla kogoś, kto wie, po co kupuje taki rower, czyli kupuje rower od drogiego producenta, to liczy się z tym, że ten napęd nie będzie oferował takich możliwości jak topowe grupy elektroniczne. Natomiast też, jeżeli siedzi trochę w rowerach, to wie, że sposób działania 105 mechanicznej jest dla większości spośród nas po prostu wystarczający. I to są po prostu dobre, fajnie działające i niezawodne napędy. Aczkolwiek w przypadku konfiguracji tego konkretnego roweru nie pasuje mi ta korba 5236, to jest tutaj po prostu must have. Korba 5034 dla większości naprawdę coś już jeżdżących użytkowników będzie po prostu korbą Za miękką, więc to jest kwestia tak naprawdę niuansów, kwestia wymiany korby i ten napęd po prostu to jest Pinarello, czyli droga rama, która została wyposażona w tańszy napęd, żeby cenowo zejść poniżej tych 20 tysięcy złotych. Jeśli chodzi jeszcze o minusy, no to faktycznie fabryczne koła są czymś, co się od razu prosi o wymianę, bo nie wyglądają, są ciężkie, są też podstawowymi kołami Shimano na kulkowych łożyskach, no po prostu nie są to absolutnie koła wybitne. I mam jeszcze jedną rzecz, na którą mógłbym zwrócić uwagę, to jednak ta waga, bo tutaj zbliżamy się w okolice 8,4 kg na już lżejszych kołach, no co nie jest jakimś wybitnym wynikiem. Tutaj wiadomo, że napędem można by zejść bardzo dużo, można by jeszcze kołami zejść niżej, no ale wskazuje nam to, że bazowa ta rama nie jest lekka. Pinarello tego nie ukrywa, bo mówi o tym, że to jest rama najcięższa de facto, wykonana z trochę tańszego karbonu, no ale jednak tutaj ponad 8 kg w nie największej ramie, bo to jest 54, tak jak mówiłem, no to jednak nie jest mało. No i tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie z modelem Pinarello X1. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał, bo patrząc po historii tego typu materiałów na bikeshow, które też się już pojawiały, czyli kiedyś mieliśmy spotkanie z rowerami Sensa, z Basso, z Orbeą, to mam wrażenie, że takie materiały, które są bardziej prezentacją jakiegoś ciekawego roweru, a nie jego testem, też Wam się podobają. No i miały całkiem dużo wyświetleń. Nie każdy rower mogę przetestować, nie każdy rower mogę dostać do testów, ale wydaje mi się, że takie gadżeciarskie trochę, mówmy się, bo rower jest gadżetem, rower jest dużą zabawką i to jest coś, co zawsze powtarzam na bikeshow, że ten kanał jest po to, żeby się rowerami bawić, żeby, nie wiem, cieszyć się tą rowerową zajawką, także w oparciu albo także wobec rzeczy, które niekoniecznie kupimy, bo nie chcemy, bo nas nie stać, albo nam się, nie wiem, nie podobają, albo wydają nam się mało racjonalne. Bikeshow ma być jak rowerowy Top Gear, czyli mamy się tutaj po prostu bawić rowerami i oprócz tras, oprócz wyjazdów, oprócz ludzi też zawsze będzie tutaj dużo rowerów, dużo będzie gadżetów i tym podobnych rzeczy, no bo to jest moja pasja, więc tą pasją staram się z Wami dzielić. Ja mam nadzieję, że uda się kiedyś ten rower też przetestować, że w ogóle jakieś Pinarello z tych nowych serii X albo F uda się przetestować. To byłoby fajnie porównać te geometrie w tych nowych modelach i ich różnice. A ja kończę ten materiał pytaniem do Was, co Wy sądzicie w ogóle o takiej koncepcji? Koncepcji, która wraca niejako na bikeshow, czyli koncepcji budowy albo kupna roweru, który bazuje na nieoczywistej ramie od producenta, którego uznaje się za ekskluzywnego albo kojarzonego z bardzo drogimi rowerami, ale właśnie ramy doposażonej w takie zdroworozsądkowe komponenty, na przykład jak 105 czy jak trochę tańsze koła. Koncepcja bardzo podobna do roweru, który był bardzo niedawno na bikeshow, czyli Luca 765 Optimum, bo tam też mieliśmy rower, nazwijmy to, dość ekskluzywnego producenta na bardzo zdroworozsądkowej grupie, dokładnie takiej samej. Tam też był to rower na 105 mechanicznej. Napiszcie, co sądzicie o tego typu koncepcji, czy w waszym przypadku wolelibyście wziąć tańszą ramę, ale wypasiony napęd, czy właśnie ramę producenta marzeń, ale doposażoną o takie trochę bardziej zdroworozsądkowe komponenty. Jak to się sprawdza w praktyce, możecie sobie zobaczyć przy okazji mojego filmu o Luku, bo tam Wam mówiłem o tym, jak taki rower ze 105 jeździ, jakie daje wrażenia, a póki co Was zostawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.